Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem BERT, a to jest oczywiście GTA 2. Jest to już trzeci odcinek z GTA 2. Dzisiaj będziemy sobie robić jakąś tam misję. Mam nadzieję, że ta misja wypali. I będzie tych odcinków bardzo mało, bo będzie tych odcinków z GTA tylko 5. Dla niektórych będzie to aż 5, dla niektórych tylko 5, ale ja po prostu postanowiłem, że będzie ich bardzo mało. Dlaczego? Ponieważ chciałbym zająć się troszeczkę innymi seriami, takimi seriami bardziej, jakby to powiedzieć, czy lepszymi, może i niekoniecznie lepszymi, ale po prostu, które dawają więcej frajdy, no i są po prostu oprawione lepszą grafiką i tym innym, także będzie po prostu oglądało się to wtedy o wiele lepiej. Tak więc dobra, zaczynamy sobie tylko te odcinki dla fanu, tak zwane.
Pamiętaj, szacunek to wszystko.
No i dobra, mam pierwszy telefon. No i oczywiście od tego pierwszego telefonu trzeba zacząć. Nie wiem, gdzieś tutaj się pierdziało. Czy tutaj się gdzieś pierdzi? Nie, tutaj się bije. Nie pamiętam. Dobra, w naszym mieście jest pełno neutralnych obszarów. Reszta jest podzielona między trzy gangi. Zaibatsu szary kolor, Leony w zielonym, no i oczywiście Yakuza w niebieskim. Tak więc no tutaj będzie naprawdę działo się bardzo, bardzo dużo. Jeżeli byśmy tą grę mieli przejść w całości, to myślę, że byłoby naprawdę bardzo ciekawe. Możesz pracować dla każdego z gangu, poznaj ich po kolorowych oznacznikach, idź do ich telefonów, weź robotę, ale najpierw upewnij się, że masz wystarczająco dużo szacunku. Szacunek w tej grze jest niezwykle ważny, tak więc tutaj naprawdę bardzo dużo tych wszystkich oznaczników szacunku musi po prostu być. Tak więc dobra, za chwileczkę powinna się rozpocząć misja. Szacunek to wszystko, więc bądź troskliwy, kogo zabijasz. Rozlew krwi będzie zmniejszać ich wzgląd na ciebie, ale powiększy twój stan u rywalizującej bandy. Kolej sobie pali jakąś tam traweczkę, czy co to jest, nie wiem. Dobra, no dalej, dalej, mów, mów dalej, nie będziemy cię słuchać do wieczora. Uważaj, gdy zaczynasz zabijanie niewinnych ludzi, to policja będzie chciała cię schwytać. Tak więc no, to jest w sumie prawda. Tutaj po prawej stronie, kiedy wejdziemy do tego budynku, jest jak najbardziej zapis gry. Zdążyłem kapnąć się. Przy okazji kościół jest miejscem, w którym możesz zapisać status, ale dopiero po skończeniu misji i tylko jeśli masz 50 tysięcy dolarów. Więc kościół tu w tym przypadku akurat bierze pełno kasy. Na co? Nie wiadomo. Dobra, jest misja, okej, pojawiło się pierwsze zadanie. Wchodzimy do samochodu, no i ciśniemy. Okej, jedziemy.
Musimy sobie tutaj jakoś poradzić. Mam nadzieję, że nie będę przejeżdżał wszystkich ludzi. Byłoby to co najmniej troszeczkę nie na miejscu, jak tam nam mówili. Nie możesz się zdecydować, dla kogo zacząć pracę. Podążaj za dużym różowym wskaźnikiem. Wejdziesz do strefy Zaibatsu i odbierz telefon. Ich ludzie są ubrani na szaro. Kilku z nich prowadzi samochody Zaibatsu za typa. Dobra, dobra. Aj, uważaj, uważaj, stary. Jedziemy w miejsce, w którym musimy po prostu iść do misji. No i pewnie ta misja początkowa będzie niezbyt trudna. Dobra, tutaj uważamy. Nie będziemy przejeżdżać zbytnio ludzi, dlatego że nie chciałbym za bardzo ich tutaj rozwalać. Dobra, dobra, czy jadę w dobrym kierunku? Jadę cały czas po tych tutaj... Ups, nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj. Inną stroną musimy jechać, tak więc pierwsza misja w sumie można powiedzieć się rozpoczęła. Kurczę, czemu oni jadą pod prąd? O nie, to ja jadę pod prąd, <laughs> ha, ha, ha. Dobra, jedziemy tutaj pod górkę. No i skręcimy zaraz w lewo. Jest w lewo jakaś ścieżka, czy nie za bardzo? Jest tutaj w lewo ścieżka, więc dobra, jedziemy za strzałeczką. Aj, uważaj, uważaj stary, jak jeździsz. Dobra, ja też będę uważał, ha, ha, ha. No dobra, nie będę robił z siebie durnia. Jedziemy do pierwszej strzałki. Mam nadzieję, że misja nie będzie za bardzo wymagająca i że dostanę kupę, kupę, kupę szmalu. Dobra, jest telefon. Okej, zaparkuję sobie samochód. Tak, żeby było ładnie. Szare strzałki będą wskazywały tobie telefony Zaibatsu, od nich zdobędziesz pracę, jeśli masz wystarczająco szacunku. No i oczywiście dowiedzieliśmy się tego w poprzednim miejscu. Fuck off. My jesteśmy twoimi kumplami. Okej, Zaibatsu jest zainteresowane przyjęciem kogoś do pracy, kto zmniejszy populację Longho, coś tam. Leżysz psie. Leżysz psie. Minimum to 0. No dobra.
Yeah, I'm sitting in this radio station
Okej, jedziemy. Jedziemy za strzałeczką. Uwaga, uwaga. O nie, o nie, o nie, o nie. Uważaj, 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 żeby mnie nie zabili. Nie, gdzie ja pojechałem? Dobra, muszę tutaj cofnąć. Muszę jechać oczywiście drogą. Myślę, że ten przejazd będzie odpowiedni. Więc tak, strzałeczka prowadzi prosto, więc za nią się udajemy. Odnośnie serii na moim kanale, ta seria, jak wiecie, będzie miała tylko 5 odcinków, ponieważ no, po prostu chcę zacząć serię innej gry, która jest po prostu bardziej wymagająca. Nie wiem, moje ambicje może sięgają troszeczkę wyżej niż GTA 2. Ta seria jest po prostu taka typowo dla fanów, żeby pokazać, jak ta gra wyglądała. Bardzo się cieszę, że ta gra dosyć dobrze u mnie chodzi, to znaczy, no, że jednak nie ma problemów z Windowsem 7. Dlatego też możemy po prostu sobie w tą grę troszeczkę pograć. Nie będzie dużo odcinków, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra. Czego? Aha, to ty, pamiętaj, zielone strzałki coś tam wskazują. Pierdoły, pierdoły, pierdoły. Będą dostępne tylko wtedy, gdy będziesz nas szanował. Jak najbardziej ja was szanuję. Nie strzelajcie we mnie, nie chcę teraz wojny.
Dobra, on strasznie dużo mówi. Wsiadamy do samochodu i jedziemy dalej. Jedziemy dalej ku misji. Okej, okej, okej. Jedziemy tędy, jedziemy na dół. Uważaj, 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 BERT, bo tutaj jest bardzo dużo samochodów, ależ pięknie to zrobiłem. Ups. Cofamy. No i dobra. Aj, uważaj, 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 stary, uważaj. Karta wejściowa z więzienia. Spoko, spoko, spoko. To na pewno się przyda. Czy ja tutaj dobrze jadę, czy nie za bardzo? Szczerze mówiąc, mam delikatne wątpliwości co do właśnie umiejętności moich w tej grze, no ale dobra. Chyba jednak muszę się cofnąć. Tak jest, muszę pojechać inną drogą, więc fajnie zrobiłem, zarąbiście. O, tu jest wyjazd. Wow, co to miało być? Dobra, o tak. No dobra, nie mogę tutaj za bardzo wyjść, więc muszę jechać inną dróżką. Ups, ups, sorry, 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 sorry. Policja mnie zaraz zacznie gonić, jeżeli tylko rozwalę jeszcze kogoś, tak więc no tutaj akurat to nie jest dobry pomysł, żeby wszystkich tutaj rozwalać. Dobra, pojedziemy sobie tędy. Pojedziemy sobie teraz na dół. Ups, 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 ups. Czy ja tutaj przejadę? Okej. Nie masz tyle forsy, potrzebujesz 25 tysięcy, dobra. Tu jest jakiś samochód agenta 007. Więc dobra, jedziemy do kolejnej budki, tak jest. Więc wychodzimy z samochodu. Zapamiętaj, niebieskie strzałki są punktem, w którym dostaniesz od nas misję. Wystarczy, że odbierzesz któryś z telefonów Yukuaza. Ale zapamiętaj, że robotę będziesz mógł robić dopiero gdy będziesz miał wystarczająco szacunku dla Yukuaza, czyli tych właśnie gangu, oznaczonym literką Y. Dobra, bierzemy nasz piękny samochodzik, no i jedziemy do pierwszego miejsca, które nam pokazuje teraz strzałeczka. Czyżbym ja dobrze jechał? Jadę chyba dobrze. Uwaga na ludzi, uwaga. Aj, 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 aj. Podeszli mi akurat pod... I goni nas policja. Jak najbardziej. Pięknie, uwielbiam policję, uwielbiam mieć problemy z prawem. No ale dobra. Policja, czy nas dogoni? Czy nas dogoni? Policja, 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 policja. Dobra, tutaj teraz w lewo bodajże, tak jest. Okej, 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 okej. Czy ja jadę dobrze? Czy ja jadę dobrze, czy nie za bardzo? Chyba nie za bardzo. Więc cofam się jeszcze raz w miejsce. A i dobra, już wiem, o co chodzi.
Dobra, wychodzę.
Karabin maszynowy.
Jest! Jest! 20 tysięcy! Zarąbiście! Cieszę się strasznie. Dobra, więc mamy 20 tysięcy na koncie. Jestem podekscytowany. Wsiądziemy do samochodu i pojedziemy oczywiście do kolejnej misji. Będzie to misja zielona. Mam nadzieję, że wykonamy ją zgodnie z charakterem tej gry, czyli strasznie, tak jakby to powiedzieć, delikatnie, żeby tutaj wszystkich nie porozwalać. Dobra, uważaj, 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 odsuń się, odsuń się, stary, odsuń się. Tutaj są, oj, szybkie przeładowanie, dobra. No tutaj jest ten gang, ten taki biały, czy ja dobrze powiedziałem biały? Dobra, biały. Niech będzie, że to jest kolor biały. Tutaj powinniśmy mieć niedługo jakiś telefon. Pojedziemy sobie po chodniku, będzie troszeczkę szybciej. No i jest gitarka, jest gitarka. Odej, okej, okej, okej. Cofniemy, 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 cofniemy. Uwaga ludzie, uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga. Okej, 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 okej.
Pancerz.
Bierzemy sobie telefon, bierzemy sobie życie, bierzemy sobie karabin maszynowy.
Karabin maszynowy.
Okej, hej Jumbo, to ja Elmo, nowy narkotyk Zaibatsu zmieszany z Futuro FM powoduje, że ludzie zaczynają wariować. Pamiętaj, że jedynymi wariatami jesteśmy my, to niedobrze, że dla naszej reputacji. Weź materiały wybuchowe i zatrzymaj o to obłąkanie właśnie teraz. Więc dobra, pojedziemy to zatrzymać. Będziemy tutaj dobrymi człowiekami, będziemy dobrymi tutaj ludźmi. No i będziemy starać się oczywiście. Stary, uważaj. Uważaj, frajerze, z kim zadzierasz? Nie wiem, dlaczego oni mnie tutaj wszyscy atakują, no ale dobra, niech będzie, że ja tutaj jestem tym złym. Uwaga, uwaga, na samochody. Jedziemy w górę. W górę rzeki, panie. Dobra. Gdzie ja teraz muszę... Ups! Sorry. Strzelają we mnie. Ups, tu tak samo strzelają, dobra. Idziemy do góry. Idziemy do góry. Są ładunki wybuchowe.
Koktajl Mołotowa.
Jest koktajl Mołotowa. Ups, uwaga, uwaga. Wszyscy strzelają, wszyscy się boją. Jakiś klucz od... Aha, klucz od więzienia to jest. No i dobra, tutaj będziemy musieli zostawić ładunki wybuchowe. Tak jest. I za chwileczkę one powinny wybuchnąć. Czy wybuchną?
Robota jest skończona.
Tak jest! Misja zakończona! Fantastico BERT. Fantastico Berto. Dobra, więc idziemy do kolejnego. Nasz szacunek jest już troszeczkę większy. Mam nadzieję, że ten samochód oczywiście tutaj wytrzyma. Dobra, jedziemy. Jedziemy do kolejnego miejsca, do kolejnej budki z telefonem. Ups, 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 sorry, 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 stary, sorry. Sorry, że porysowałem ci bryczkę. Może akurat tutaj się uda. Tu widzimy piękne światła w tym samochodzie. Dobra, jedziemy dalej. Up, nie uderzy. Aaaa, wiedziałem, że tutaj rozwalę ich, to będzie od razu policja. Policja, niedobrze.
O, tak, to nie, jednak nie mogłem tego wziąć. Dobra, stary, uciekaj, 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 uciekaj. Ja nie chcę cię rozwalić za bardzo. No i szczerze jestem w czarnej dupie, gdyż pojechałem nie w to miejsce, gdzie potrzeba, no ale dobra. Jedziemy dalej. Uuu, oh yeah. Tu mi się zaczyna podobać. Czy ja dobrze jadę? Policja tu wjechała, dobra, idziemy do góry. Czy ta policja za mną pójdzie? Czy nie za bardzo?
Karabin maszynowy.
Idą. Idą do mnie.
Sprzątnęli go. Работает упорно.
A, siedzisz, koleś, a ja mam klucz. Ja chcę wykorzystać klucz. Okej. Dobra, dobra. Czyli jednak mnie schwytali. A to chamy, a to bydlaki. Dobra, idziemy do kolejnego telefonu. Mam nadzieję, że zdobędę w tej misji 50 tysiaków, że będę mógł zapisać tą fenomenalną grę. Tak więc okej, dobra, idziemy sobie do koloru zielonego. Niech będzie zielony. Pasowałoby ukraść jakiś samochód, ale na pewno nie chcę ukraść samochodu jakiegoś wolnego, tylko jakiś szybki. Ten mi się strasznie nie podoba, wygląda dosłownie jak jakiś naleśnik rozpłaszczony. No ale dobra. Nasz szacunek jest widocznie dosyć, dosyć spory. Mamy trzy kreseczki, więc nie jest najgorzej. Czy tutaj jakiś samochód będzie? Za chwileczkę powinniśmy się przekonać. Dobra, w sumie weźmiemy tego zasranego naleśnika. No i jedziemy do koloru zielonego. Jedziemy, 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 jedziemy. Uważać, żeby tylko się tutaj nie zderzyć. Uuu, tu jakaś nowa strzałeczka jest, dobra.
Pistolet.
Uaaaa! Uważaj, stary. Uważaj. Dobra, jedziemy do tej zielonej strzałki. Ups, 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 ups. Strasznie ci ludzie tutaj łażą jak jakieś święte krowy. Ja nie będę się na nich... Ja nie będę na nich zwracał za bardzo uwagi. Kurde, czemu te strzałki są takie beznadziejne? Strasznie mi się nie podoba to. Dlatego nie będę tutaj całej serii robił. Widzicie, że kolejny raz jest ta strzałka w innym kierunku. W ogóle co to ma być? What the fuck? What the fuck? Dobra. Nie no, nie wiem, czy ja w końcu może wezmę tą, znajdę tą budkę z tym telefonem, czy może nie zbyt bardzo. Dobra, jedziemy w dół. Dlaczego? Dlaczego? Tak więc dobra, są jakieś postępy. Misje jakieś już tam zrobiłem, więc nie jest może i najgorzej. No ale okej, musimy jechać do kolejnej misji, No i szczerze przyznam, że nie mam pojęcia, gdzie ta misja się tutaj znajduje.
Jedź, stary. Jedź. Jest, dobra. Czego? A, to ty, pamiętaj, zielone strzałki wskazują ci coś tam, coś tam, pierdoły. Wkurza mnie to troszeczkę, ale dobra. Mam nadzieję, że zaraz jakaś misja się rozpocznie. Że będziemy mogli zdobyć kolejną kaskę, że będziemy mogli po prostu te pieniążki tutaj zdobywać. Okej, szanujemy ludzi, którzy zabijają Yukaza, Yukuaza, Yukuaza. Kręcimy się, tak jest, on coś tam pali chyba.
With your international news.
Wsiadaj do samochodu i ciśniemy dalej. No kurde, dlaczego ona cały czas tutaj się świeci? Ja tego nie potrafię pojąć. Wkurza mnie to niesamowicie. Ile można tutaj stać, ile można po prostu tutaj ślęczeć przy tej budce. Nie mam pojęcia. Naprawdę straszliwie mnie to denerwuje. Napierdala jak jakiś debil. Nie chcę go słuchać, no ale dobra, spoko, nie? Fuck off, motherfucker. No i okej, jedziemy w dół. No i tutaj są misje chyba, tak jest. Tutaj są jakieś tam kolejne misje. Fuck off. Wychodzimy stąd. Okej, Jumbo, to ja, Elmo, restauracja Pizza Coke. Wyrzuciła ze swojego menu moje ulubione żarcie i wstawia jakieś obrzygane żygi. Jedź tam i daj im nauczkę. Dobra, moje ulubione danie musi być z powrotem. No spoko, stary, jeżeli tylko tego chcesz, no to ja dla ciebie to zrobię, jak najbardziej. Postaram się oczywiście to wszystko wykonać. Tylko w sumie nie wiem, kogo będę musiał zabić, czy kogoś nie będę musiał zabić. No dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Uwaga, uwaga, pięknie, pięknie, pięknie. Jedziemy teraz w górę, uważaj, zwolniej, ale my jedziemy szybko, my się nie poddajemy. Ups, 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 zaraz samochód mi się pewnie zacznie jarać. Ups, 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 jest policja, uważajmy. Fuck off, fuck off, fuck off, fuck off. Dobra. Ups, ups, ups. Czy tutaj, czy nie? Może prosto. Jedźmy prosto. Tam jest jakiś wjazd, więc chyba jednak w tamto miejsce musimy iść. Dokładnie. A, i tutaj jest jakiś ładunek wybuchowy. Uważaj, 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 jedziemy. Strasznie oni tutaj łażą jak święte kurcze krowy. Dobra, wychodzę stąd. Jest tu pociąg. Ale ja chcę stąd wyjść. Ludzie. Ja chcę to przeskoczyć. Jak ja się tam mam dostać, no?
Tutaj żadnego wejścia nie za bardzo. No spieprzaj z tej drogi, ty kurwa głupi kretynie. Przepraszam za wyrażenie. Może tędy? Chyba prędzej tędy. Więc tutaj ścieżki boczne tak samo grają niezłą rolę. Ups, przejechałem go, sorry. Jest, dobra, jakiś wjazd. Więc idziemy. Idziemy do misji. Okej.
Gotowy.
Dostałem. Dlaczego? O, ja pierdykam. Aha, fajnie. Tak myślałem, że takie coś będzie. No super, świetnie. Bardzo się z tego powodu cieszę. Przecież ja jestem z tego powodu straszliwie szczęśliwy, że właśnie coś takiego miało miejsce. No ale dobra, jedziemy do budki. Nie będziemy się tutaj za bardzo rozczulać, gdyż no jednak trzeba pamiętać o tym, żeby rozprawiać się z gnojami.
Łapушка пансиона.
Dobra, kaska, kaska, kaska. Dobra, jedziemy. Jest, misja! Chcę do misji. Kolesie.
Karabin maszynu. Pancerz.
Wchodzimy do góry, bierzemy żyćko, bierzemy tą. Rozbój w banku, okej. Dobra, czyli musimy tutaj jechać i coś tam zrobić. Bierzemy nasz wózek. Ogień, ogień. O, samochód tu mamy, dobra. No i ciśniemy. Ciśniemy, ile tylko mamy koni pod machą. Ależ on jest szybki, ależ on jest szybki. Tak więc bardzo dobrze. Dobra, jedziemy do tej strzałeczki. Pewnie będziemy musieli kogoś zabić, kogoś nie zabijać. No ale dobra, to się wszystko okaże. Tutaj chyba do góry trzeba będzie przejechać i przejechać trzeba będzie drugą stroną. Uciekać, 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 uciekać. Ja jestem samochodem, jestem silniejszy. Dobra. Dobrze by tu było, gdyby policja nas nie goniła, ale pewnie znając życie będzie. Auć, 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 auć. Ups, policja, uwaga. Nie możemy jej dotknąć, nie możemy jej rozwalić. Ty, kurde, głupi frajerze, WRC, co to było? Ale żal. Jedziemy dalej. Gdzie ja mam iść? Ups, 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 ups. Idziemy chyba tam do góry. Okej. Tak jest! Tak jest! Uhu! Spierdzielamy! Wsiadaj, stary. Spierniczamy, uciekamy! Uciekamy tym gliniom zasranym. O tak, nasz samochód jest szybki.
Ale że oni są porąbani. Oh yeah. Musimy im uciec, musimy im uciec, nie możemy dać się dogonić, nie możemy dać się dogonić. Oh yeah. Uuu, tak, o tak, o tak, o tak, udało się, udało się, udało się. Czy ja dobrze jadę? Muszę chyba jechać tędy, żeby móc po prostu zapisać grę w końcu. Pewnie jakiegoś kolesia będę musiał wysadzić, czy coś w tym stylu. Okej, jest jakaś tam miejscówka, więc tutaj muszę do niej wjechać.
Robota jest skończona.
Czy dobrze? Tak jest! 98 436 dolarów! Huhuhuhu. Kręcę się z radości. Zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie na kolejny odcinek, czwarty. W sumie odcinek przedostatni, który pojawi się już niebawem. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia. Cześć!